Siemanko w kolejny dzień. Słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam wspomnieć o jednej z usług, które mam u siebie w ofercie. Mianowicie polerowanie korekty lakieru jedno-, dwuetapowe, trzyetapowe, począwszy od takiej zwykłej, użytkowej korekty, która jest wystarczająca dla każdego użytkownika samochodu i już na korekcie jednoetapowej zobaczy ten efekt wow, po korekty dwu- i trzyetapowe dla ludzi, którzy są takimi samymi detalistami jak my i każda mini rysa nawet na lakierze sprawia, że jeży im się włos na głowie. Więc pokrótce, słuchajcie, zawsze w tle wam powiem tylko tyle. Możecie zaobserwować pięknego, ale to naprawdę przepięknego GLC 63 AMG. Pokażę Wam te autko tak w skrócie. Auto przyjechało do nas już z zabezpieczonym frontem, jeżeli chodzi o folię bezbarwną PPF. Z racji tego, że służymy doradztwem dla naszych klientów, a nie tylko, żeby ich naciągnąć na kolejną i kolejną usługę, przeprowadzimy po prostu polerowanie tej folii. Ta folia zostaje, mimo tego, że to jest 2018 rok, ponieważ jest dobrze położona, jest w fajnej kondycji i nie wydaje mi się, żeby była konieczność po prostu rycia jej do zera i aplikacja nowej folii. Oczywiście, jeżeli nie ma limitu tutaj absolutnie finansowego. Dzień dobry, tam po schodkach do góry zapraszam serdecznie. Jeżeli ktoś nie ma limitu finansowego i chce zrobić tak zwany refresh totalny samochodu, no to oczywiście możemy też to przeprowadzić. Więc wracając do tematu, korekty jednoetapowe, dwuetapowe, trzyetapowe. Czym jest korekta jednoetapowa? Słuchajcie, korekta jednoetapowa, o tym krążą mity w branży detailingowej, w branży samochodowej. Korekta jednoetapowa, moi drodzy, to nie jest przejechanie jeden raz tylko i wyłącznie i tak zwane w cudzysłowie zapchanie wszystkich rys. Często się to zdarza, jak zobaczycie na przykład ceny za taką korektę jednoetapową na poziomie, nie wiem, 800 zł, 1000 zł, no to powiem Wam tak. Samo przygotowanie samochodu pod kątem detailingowym, 11-etapowe mycie, dekontaminacja, deironizacja samochodu, glinkowanie i tak dalej, żeby wyjałowić ten lakier i odetkać ten lakier, to jest około 6 godzin roboty. Następnie, żeby wypolerować, dla przykładu, GLC, to nie jest duże auto, wbrew pozorom, bo to jest taki, można powiedzieć, SUV przełamany na crossover, to żeby zrobić tutaj jednoetapową korektę, potrzeba około półtorej dnia. Takiego półtorej dnia normalnego rycia, tak żeby przy tej korekcie jednoetapowej usunąć rzeczywiście te około 60-70% rys eksploatacyjnych. Następną usługą, jaką mamy, to jest korekta dwuetapowa Proces dokładnie ten sam, co wcześniej, czyli przygotowanie, wyjałowienie lakieru. Następnie zamiast jednego etapu robimy dwa etapy, usuwamy około 80, nawet czasami do 90% rys eksploatacyjnych. I ostatnią, trzecią opcją jest korekta trzyetapowa, czy tak zwany demo car, show car, gdzie wchodzimy z tak zwanym trizakiem z gradacją P3000, który ma za zadanie delikatnie na mokro nam wyszlifować ten lakier, czyli w momencie jak go rotacją wyszlifujemy, odtłuścimy, to to auto jak jest w tym momencie w połysku, nagle będzie całe matowe i dopiero wtedy przystępujemy do polerowania. Nie jest to usługa przeznaczona dla każdego, dlatego że finanse z tym związane no, są adekwatne do czasu, który trzeba tam poświęcić, a często na taką usługę trzeba poświęcić nawet około tygodnia czasu, żeby to zrobić dobrze, no i łatwo sobie to generalnie przeliczyć. Ale słuchajcie, ok, mamy korekty jedno, dwu, trzyetapowe, tak? Co dalej? Jeżeli już mamy zabezpieczony, mamy już wypolerowany taki lakier, to trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że warto byłoby go jednak zabezpieczyć. Czy to powłoką grafenową, czy jakąkolwiek powłoką, więc proponuję tutaj zawsze zabezpieczenie powłoką grafenową, którą mamy w ofercie. Do wyboru mamy trzy powłoki, trzyletnią, pięcioletnią oraz dziesięcioletnią. Czym się różnią powłoki grafenowe od powłok ceramicznych? A chociażby tym, słuchajcie, że grafen jest to polski wynalazek, który był sukcesywnie blokowany, może inaczej, nie będę Was zanudzał historią, jest to polski wynalazek, który w pewnym momencie podchwycił cały świat i zaczął wykorzystywać w różnych branżach technologicznych. Grafen jest to środek, słuchajcie, który nie tylko nam zabezpieczy lakier przed promieniowaniem UV i nada superhydrofobowości. Ten produkt, kochani, to jest produkt, który jest niewrażliwy na działanie chemii zewnętrznej i na działanie olei na przykład, tak? On ma 10 na 10, jeżeli chodzi o skalę odporności. Co za tym idzie? No ciężko go przez nieumiejętne mycie po prostu zmyć, tak? Oczywiście on się może wytrzeć, tak? Ponieważ wszystkie powłoki grafenowe, to też dla waszej informacji, mają średnio około od 3 do 8 mikronów. I dla przykładu, gdzie takie powłoki grafenowe albo ceramiczne najczęściej się wycierają? Na pasie bocznym, na pasie czołowym, czyli cały pas przedni. Dlaczego? Dlatego, że tam najczęściej dostaje się syf, piach, kamienie, uszkodzenia eksploatacyjne i po prostu taką powłokę, niezależnie od tego, jaki byłby to producent, I jak dobra byłaby to powłoka, takie powłoki, słuchajcie, trzeba serwisować. U nas jest to albo raz w roku, albo raz na 20 tysięcy kilometrów. Co tam, Łuki? Zaczynasz Mustanga? W kolejnym filmiku Wam pokażę projekt Mustanga. Słuchajcie, Mustanga, który finalnie moim zdaniem będzie jednym z droższych projektów w Polsce, jeżeli chodzi o Mustangów. Mustangi, tak jest. A to swoją drogą, że to będzie naprawdę jedyny na świecie i mówię to z pełną odpowiedzialnością, na świecie w takiej konfiguracji. I ten projekt otwiera nam drogę do pewnych rzeczy, których wcześniej nie robiliśmy. Byliśmy na nie gotowi i mam nadzieję, że tym showcarem pokażemy wszystkim dookoła, co potrafimy. I komu? Niedowiarkom wszystkim, co generalnie dzieje się w Zielonej Górze, w Lubuskim i że takie rzeczy po prostu mają miejsce. Także podsumowując, GLC 63 AMG w trakcie korekty dwuetapowej z powłoką grafenową pięcioletnią, na słupki PPF, na słupki A doklejamy folię PPF, na blendę dachową doklejamy folię PPF, nic więcej nie dopychamy. I jeszcze co jako ciekawostkę Wam powiem, wymieniliśmy całą jednostkę multimedialną na system Android, dlatego że jest to 2018 rok, nie obsługuje wielu, wielu funkcji, o które klient, że tak powiem, chciałby zawalczyć. No i zawalczyliśmy, podjęliśmy broń, wyszliśmy z tego na tarczy, wszystko działa tak jak powinno, a Was serdecznie, słuchajcie, zapraszam na skorzystanie z usług dotyczących, tak jak wspomniałem wcześniej, czy to korekty jednoetapowej, czy korekty dwuetapowej, czy korekty trzyetapowej. Słuchajcie, korekta jednoetapowa u nas z powłoką grafenową pięcioletnią to jest koszt rzędu około 2-2,5 tysiąca złotych. Korekta dwuetapowa z powłoką grafenową to jest koszt rzędu 3 do 4, 4,5 tysiąca złotych, w zależności od tego, jaki gabaryt ma taki samochód. No bo wiadomo, że inaczej wycenimy takiego GLC 63 AMG, a inaczej wycenimy SQ7 albo na przykład Mercedesa GLS 63 AMG, bo to jest prawie dwa razy taki samochód. Więc nie czekaj, zastanów się, zbliża się zima, mamy już jesień, zabezpiecz swój samochód, bo w gruncie rzeczy o to najbardziej nam chodzi. Widzimy się w M4H Garage. Do zobaczenia, najlepszego piona, cześć.